Zakończyliśmy właśnie mecz z Pogonią Skotniki. Remisujecie 1-1. Jesteś zadowolony z tego wyniku?
Ciężko powiedzieć, że zadowolony. Mecz był trudny, dużo walki. Przeciwnik stawił ciężkie warunki, my również też męczyliśmy się już pod koniec na tym meczu, no ale wynik myślę sprawiedliwy dla obu zespołów.
No właśnie, chyba nikt nie będzie miał pretensji, chociaż pojawiały się sytuacje, które można było zamienić na bramkę. Żałujecie bardzo niektórych sytuacji, bo rzeczywiście można było z tego zdobyć bramkę?
Tak, było kilka takich sytuacji, nawet ja tam z lewej obrony się zapędziłem, no ale akurat wypadło na słabszą prawą nogę. Chłopaki też tam mówili, że mogłem podać, ale to już przebiegałem całe boisko, człowiek myśli, żeby uderzyć jeszcze, ale no, także zabrakło troszkę, ale też nie było zbyt wiele tych sytuacji jednak.
To już trafi na oczach. Okej. Pierwszą połowę prezentowaliście się całkiem dobrze, mieliście przewagę, ale chyba w drugiej połowie to jednak rywal lepiej się prezentował. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Myślę, że po bramce rywal po prostu poczuł, że może jeszcze coś ugrać w tym meczu. Na początku grali bardzo ostrożnie, nie podchodzili w środku do nas, a w drugiej połowie już zaczęli grać agresywnie, oni zaczęli prowadzić grę, no i w paru sytuacjach śmierdziało naprawdę bramką, ale ostatecznie udało się dowieść, a tak jak mówisz wcześniej, mogliśmy jeszcze wywalczyć jakąś bramkę.
Co do samego przebiegu spotkania, no raczej zadowoleni nie będziecie, bo stylowo nawet nie przypominaliście dzisiaj w niektórych momentach siebie, strasznie mało ataków wynikało z waszych zagrań. Z czego to wynikło dzisiaj?
Ciężko powiedzieć, może też zabrakło trochę rywalizacji z przodu. Grzesiek dopiero wrócił, dopiero wszedł na drugą połowę, troszkę rozruszał wtedy troszkę grę w ataku. No ale jednak zabrakło tych sytuacji, tak jak mówisz. A z czego to wynikało? Nie wiem, pogoda sprzyjała. W pierwszej połowie bardzo słońce raziło jednak, ale mimo wszystko no, powinniśmy dać siebie więcej tutaj. Było jeszcze sporo rezerwy, <laughs> że tak powiem.
Okej. Co zakładaliście sobie przed samym meczem? Wiadomo, że celem była wygrana, ale jakieś specjalne założenia były na tego przeciwnika?
Celem była po prostu wygrana, pokazać im, że my tutaj jesteśmy liderem, go utrzymamy, a w takiej sytuacji będzie ciężko po remisie, także no nie udało się. Mieliśmy wygrać, po prostu założenie była wygrana tutaj pewna wygrana.
Okej. W przypadku chyba teraz remisu nie wiem, czy nie straciliście lidera, bo inne drużyny wygrały, Zwierzyniecki i Bieżanowianka. Myślisz, że to zmotywuje was bardziej do gry?
Pewnie tak, ale liga jest ciekawa, tutaj w czołówce jest bardzo duży ścisk, także dopiero pewnie na wiosnę się wyjaśni, kto będzie o co walczył. Na razie chyba jest, nie wiem ile drużyn, ale na pewno z 5-6 drużyn, które walczą o to pierwsze miejsce, także to całkiem inna sytuacja niż w B-klasie rok temu. Tutaj połowa ligi walczy o pierwsze miejsce, także zobaczymy.